Witajcie! Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak wykonać w Thermomixie domowy jogurt naturalny. Do wykonania takiego jogurtu potrzebujemy litr mleka oraz żywe kultury bakterii. Wchodzimy sobie oczywiście na platformę Cookidoo i wyszukujemy przepis pod nazwą jogurt naturalny. Dajemy rozpocznij gotowanie. Pamiętając zawsze o tarowaniu wagi, wlewamy jeden litr mleka. Mleko może być z lodówki, tutaj nic się nie dzieje, mleko będzie podgrzewane w odpowiedniej temperaturze. Następnie idziemy krok dalej. W przepisie mamy dodać sto dwadzieścia gram jogurtu. My tego jogurtu nie będziemy dodawać, ponieważ ja mam tutaj te żywe kultury bakterii. Takie żywe kultury bakterii starczają nam na sto litrów mleka, a więc wystarczy tylko szczypta. Ja tak tutaj na oko szczyptę daję właśnie tych żywych kultur bakterii. Idziemy krok dalej. W przepisie mamy mleko w proszku. Ja tego mleka w proszku nie będę dodawała. I zakładamy miarkę razem z pokrywą. I przez cztery minuty mleko będzie się nam podgrzewało w pięćdziesięciu stopniach. Więc ustawiamy obroty cztery i teraz czekamy tak naprawdę, aż mleko podgrzeje się do odpowiedniej temperatury. Jogurt naturalny możemy również wykonać na waromie. Wówczas potrzebujemy małych słoiczków i waromy. Takie małe słoiczki układamy na waromie. Zawsze one muszą być przykryte albo przykrywkami, albo folią aluminiową, każdy osobno. I po włączeniu trybu fermentacji Thermomix pracuje nam około dziesięć godzin. Ja zwykle jak korzystam z tej funkcji, to Thermomix ustawiam na noc i na rano taki jogurt mam gotowy. Musimy też pamiętać, aby jogurt przed podaniem najlepiej schłodzić w lodówce. On z reguły wtedy jest taki bardziej gęstszy i, i możemy go, możemy go na przykład polać jakimś dowolnym sosem albo, albo sokiem malinowym, czym, czym wolimy. Zaraz Wam pokażę, już tutaj czas się nam skończył, jak wygląda podgrzane mleko razem z tą pianką. Proszę tutaj zwrócić uwagę. Wlewamy do dużego słoja i taki, taki słoik musi być oczywiście przykryty i, ustawi- i owijamy go kocem i zostawiamy tak samo na około dziesięć dwanaście godzin. Ja już mam tutaj zrobiony jogurt naturalny, który zrobiłam dzisiaj rano i teraz już na wieczór jest gotowy. On jest taki gęsty.
U nas jogurt naturalny schodzi bardzo, bardzo szybko. Także też zachęcam do, do robienia takich domowych jogurtów. Na pewno są dużo zdrowsze i oczywiście tańsze. Cena takiego domowego litrowego jogurtu to jest tak naprawdę cena, cena mleka. Plus zakwaska probiotyczna. Takie żywe kultury bakterii starczają nam około, na około sto litrów mleka, a taka buteleczka kosztuje około dwadzieścia złotych. Także łatwo sobie przeliczyć cenę litrowego jogurtu naturalnego. Na pewno taki domowy jogurt naturalny jest dużo zdrowszy niż ten kupiony w sklepie. Przede wszystkim nie zawiera mleka w proszku. Jak będziecie mieć jakieś pytania, zapraszam do kontaktu. Wiecie, gdzie mnie szukać, także zapraszam i pozdrawiam.